Witajcie kochani, z tej strony wasz skryba i garstka wieści z nieba. A dzisiaj słowo prorockie. Zdobycie Babilonu. Księga Jeremiasza, rozdział 51. Posłuchajcie. Wznieście znaki w kraju, dmijcie w trąby wśród narodów, do świętej wojny z nim przygotujcie narody. Zwołajcie przeciw niemu królestwo Ararat, Minni, Aszkenaz. Ustanówcie przeciw niemu dowódcę, każcie sprowadzić konie jak najeżoną szarańczę. Do świętej wojny przeciw niemu przygotujcie narody, króla Medii, jego przywódców i wszystkich jego urzędników, całą ziemię, nad którą panuje. Drży ziemia i dygoce, bo się wypełniły plany Pana na Babilonie, by obrócić ziemię babilońską w niezamieszkałe pustkowie. Bohaterowie babilońscy odstąpili od walki. Przebywają w warownych twierdzach. Wyczerpała się ich siła, stali się jak kobiety. Budynki jego uległy spaleniu, włamane zostały jego zasuwy. Goniec zabiega drogę gońcowi, a posłaniec posłańcowi, by zawiadomić króla Babilonu, że zdobyte jest zewsząd jego miasto, że przejścia jego są zajęte, a umocnienia spalone ogniem, a wszyscy wojownicy porażeni strachem. To bowiem mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Córa Babilonu jest jak klepisko, kiedy je ubijają. Już niedługo przyjdzie na nią czas żniwa. Kochani, to kolejny odcinek, w którym nagrywałem słowo prorockie odnośnie upadku Babilonu. Gorąco zachęcam, byście sięgnęli wstecz do tych odcinków i odsłuchali, bo są to sprawy, myślę, bardzo istotne. Mam głębokie przekonanie w sercu, że będziemy świadkami upadku wielkiej cywilizacji Babilonu, tak w znaczeniu narodu, tak w znaczeniu kraju, ale też pewnej kultury, kultury bożków. Jak przeczytamy wcześniejsze rozdziały Jeremiasza w 51 rozdziale, Pan mówi o tym, dlaczego Babilon musi upaść i podkreśla, że pośle do Babilonu tych, cytuję, co przesiewają zboże, co przesiewają, czyli odsiewają ziarna od plewy. Bo jak wspominałem, żyjemy w momencie dziejów, w którym jest odsiewane ziarno od plewy, tak w znaczeniu indywidualnym, gdzie kształtują się nasze duchowe postawy, wyostrzają się nasze duchowe zmysły, tak w znaczeniu narodów, a w najgłębszym znaczeniu zmienia się nasza cywilizacja i zmieni się na zupełnie inną niż planowane jest wprowadzenie.
Ten świat cyfrowej ułudy upadnie i będzie rzeczywistość duchowa, bo taka jest wola Boża. Jestem przekonany, że po to jest to słowo i po to przede wszystkim słowa zapisane w Piśmie Świętym Biblii, byśmy mieli nadzieję, byśmy żyli nadzieją, że to się właśnie w tym kierunku potoczy. Bo przecież słowa są prawdziwe i nieomylne i dotyczą czasów obecnych, o których Pan mówi, byśmy podnieśli głowy, że gdy to wszystko nastanie, wieści wojenne, pogłoski, gdy się rozpoczną tak zwane bóle porodowe, byśmy podnieśli głowy, bo nasze zbawienie jest blisko. A dlaczego Babilon musi upaść? Jak czytamy, Babilon był w ręku Pana złotym kielichem, upajającym całą ziemię. Jego wino piły wszystkie narody, dlatego w szał popadły. Wszystkie narody, które piły z tego systemu, z tej kultury, wpadły w szał. I ten szał jest coraz bardziej widoczny. Odwracamy się od duchowości totalnie. Dlatego czytamy dalej. Staraliśmy się Babilon uzdrowić, lecz nie dał się wyleczyć. Dlatego porzućmy go i niech każdy idzie do swej ziemi, albowiem sąd nad nim dosięga nieba i aż w obłoki się wznosi. Ty, czytamy dalej, co mieszkasz nad wielkimi wodami, wielkie skarby posiadasz, nadszedł twój kres, dopełniła się twoja miara. Pan zastępów poprzysiągł na swe imię, że nieuchronnie napełnię ciebie ludźmi jak szarańczą i podniosą nad tobą okrzyk wojenny. On uczynił ziemię swoją mocą, umocnił świat swoją mądrością i swoim rozumem rozpostarł niebo. Na dźwięk jego głosu huczą wody w niebie, bo on podnosi chmury z krańców ziemi, czyni błyskawice, zapowiedzi deszczu i wysyła wiatr z jego zbiorników. Będziemy obserwować te rzeczy. Wierzę, że będziemy obserwować wszystkie te rzeczy opisane w Piśmie Świętym. Czytamy dalej. Nierozumny pozostaje każdy człowiek bez wiedzy. Wstydzić się musi bożka każdy złotnik, bo podobizny, jakie odlał, są kłamstwem i nie ma w nich tchnienia. System monetarny, system bożków, mamony upadnie, bo nie ma w nim Bożego tchnienia. Czytamy dalej, że są one nicością, tworem śmiesznym, zginą w czasie obrachunku z nimi. Nie takim jest bowiem dziedzictwo Jakuba. Wszechświat bowiem on ukształtował. Izrael jest szczepem jego dziedzictwa, Pan zastępów jego imię. Dostaliśmy ziemię jako dar od Pana. Nie kupiliśmy jej za bożki złocone, ale dostaliśmy ją w dziedzictwo, po to, żeby się nią cieszyć i radować. Dlatego ten system upadnie, bo jest zgniły, bo jest oszukańczy, bo mami ludzi.
I oto ja, mówi Pan, góro zagłady, wyrocznia Pana, wyciągnę na ciebie rękę i zepnę cię ze skały, czyniąc cię górą płonącą i nie będą brać z ciebie kamienia węgielnego, ani kamienia pod fundament, ale będziesz opuszczona na wieki, wyrocznia Pana. Obecnie wiele narodów czerpało wzorce jako kamień pod fundament, ten system, który narzucał Babilon, ale tak już nie będzie. To zupełnie się zmieni. Mam takie głębokie przekonanie w sercu, że czas jakby przyspieszył i że zdobycie Babilonu nie jest odległą przyszłością. Wierzę, że wkrótce zaczną się dziać kolejne rzeczy opisane w Biblii, że tak jak widzimy działania zbrojne na Ukrainie, tak zobaczymy wkrótce na Bliskim Wschodzie, a gdy one się zaczną, to blisko jest do zdobycia Babilonu. Czytamy przecież, jakie królestwa Pan zwołuje do wojny z Babilonem. Czytamy, zwołajcie przeciw niemu królestwo Ararat, Mini, Aszkenaz. Zobaczcie sobie, kochani, na mapie, o czym ja mówię. Zobaczcie, co ja czytam, co to są za regiony. Dalej, ustanowcie przeciw niemu dowódcę, każcie sprowadzić konie jak najeżoną szarańczę. I dalej, do świętej wojny przeciw niemu przygotujcie narody króla Medii, jego przywódców, wszystkich urzędników, całą ziemię, nad którą panuje. Kochani, królestwa Ararat, Mini, Aszkenaz. Zobaczcie, gdzie to jest. Król Medii. Gdzie jest królestwo Medii? Medowie i Persowie. Kochani, to jest właśnie Iran. Zobaczcie, góra Ararat, tam gdzie osiadła podobno Arka. To są królestwa wschodu. Na naszych oczach wypełnia się historia. Warto, żebyśmy, gdy to się zacznie, mieli w pamięci zdanie Pana. Do świętej wojny z nim przygotujcie te narody. Zwołajcie przeciw niemu królestwo Ararat, Mini, Aszkenaz. Kochani, wielokrotnie Pan powoływał obce armie przeciw danemu królestwu. Tak było na przykład z Persem Cyrusem, którego Pan powołał, by zniszczył Babilon. To byli też w cudzysłowie poganie. Pan wykorzystał tą siłę, powołał ich, tchnął w nich taki zamiar. Ciekawe jest to, że właśnie z biblijnego kontekstu zupełnie można inaczej odczytywać wydarzenia, które następują i które będą miały dalej miejsce. Bo z tego punktu widzenia nie są to pogańskie złe narody, które atakują i niewolą, ale są to narzędzia niejako wykorzystane przez Pana, by zniszczyć Babilon.
który więzi nas na różnych poziomach. Mowa jest w tych tekstach zarówno o działaniach wojennych, jak i o kataklizmach. Czytamy o wodzie, która będzie zalewać, ale też o ziemi. Drży ziemia i dygoce, bo się wypełniły plany Pana na Babilonie, by obrócić ziemię babilońską w niezamieszkałe pustkowie. Namawiam was, siostry i bracia, do modlitwy za ludzi, za naszych współbraci, za siostry i braci w Babilonie, którzy tam zostaną. Pan namawia do ucieczki. Nie każdy to czuje, nie każdy może wyjechać, więc módlmy się za naszych braci, by znaleźli Bożą opiekę, by się ustrzegli tych działań, które nastąpią. O upadku Wielkiego Babilonu jest też mowa, o czym wspominałem w Księdze Apokalipsy świętego Jana w rozdziale 18, gdzie jest zapowiedź upadku Wielkiego Babilonu. Czytamy tam. Ujrzałem innego anioła zstępującego z nieba i mającego wielką władzę, a ziemia od chwały jego rozbłysła i głosem potężnym tak zawołał. Upadł, upadł Babilon, stolica stała się siedliskiem demonów i kryjówką wszelkiego ducha nieczystego i kryjówką wszelkiego ptaka nieczystego budzącego wstręt. Bo winem zapalczywości swojego nierządu napoiła wszystkie narody i królowie ziemi dopuścili się z nią nierządu, a kupcy ziemi wzbogacili się ogromem jej przepychu. To jest, kochani, wskazanie, czym był tak naprawdę Babilon, który winem zapalczywości i swojego nierządu napoił wszystkie narody. Jest też wezwanie do ucieczki poniżej. Usłyszałem inny głos z nieba mówiący: ludu mój, wyjdźcie z niej, byście nie mieli udziału w jej grzechach i żadnej z jej plag nie ponieśli, bo grzechy jej narosły aż do nieba. Jak czytamy dalej, dlatego w jednym dniu nadejdą jej plagi, śmierć, smutek i głód, i będzie ogniem spalona, bo mocny jest Pan Bóg, który ją osądził. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie i będą opłakiwać ją kupcy. Dlaczego? Kupcy tych towarów, którzy wzbogacili się na niej, jak czytamy, staną z daleka ze strachu przed jej katuszami, płacząc i żaląc się. W słowach biada, biada, wielka stolica odziana w bisior, purpurę i szkarłat, cała zdobna w złoto, drogi kamień i perłę, bo w jednej godzinie przepadło tak wielkie bogactwo, każdy sternik i każdy żeglarz przybrzeżny i marynarze i wszyscy, co pracują na morzu, stanęli z daleka. Jak czytamy dalej w Apokalipsie, i światło lampy już w tobie nie rozbłyśnie i głosu oblubieńca i oblubienicy już w tobie się nie usłyszy. Bo kupcy twoi byli możnowładcami na ziemi, bo twymi czarami, a w innym tłumaczeniu farmacją, omamione zostały wszystkie narody i w niej znalazła się krew proroków, świętych i wszystkich zabitych na ziemi.
To są bardzo ważne zdania. Kupcy, którzy byli możnowładcami na ziemi, którzy dyktowali tak naprawdę kierunek rozwojów gospodarczych danych regionów ziemi i mamili czarami albo inaczej farmacją wszystkie narody. I w niej też znalazła się krew proroków świętych i wszystkich zabitych na ziemi. Babilon był też nazywany młotem Bożym. Czytamy, wracając do księgi Jeremiasza w rozdziale 51. Byłeś dla mnie młotem, narzędziem wojny. Miażdżyłem tobą narody, burzyłem królestwa. Miażdżyłem tobą konia i jeźdźca, miażdżyłem tobą wóz i woźnicę. Miażdżyłem męża i kobietę, miażdżyłem tobą starca i dziecko. Miażdżyłem tobą młodzieńca i dziewicę, miażdżyłem tobą pasterza, jego trzodę. Miażdżyłem tobą rolnika, jego zaprzęg. Miażdżyłem tobą rządców i kierowników. Odpłacę teraz Babilonowi, wszystkim mieszkańcom Chaldei, za wszystkie zło wyrządzone Syjonowi na waszych oczach. Kochani, dzieją się rzeczy przełomowe na naszych oczach. Oto upadają wielkie cywilizacje i systemy wartości, a nowy świat, nowa rzeczywistość, nowa Jerozolima wykluwa się w bólach, stąd bóle porodowe. Ważne, byśmy nie dali się wciągnąć duchowo w niepokój, w lęk, czyli te rzeczy, które obniżają w nas wiarę. Przeciwnie, po to Pan dał nam Pismo Święte, po to wlewa swojego ducha, swoją miłość i zrozumienie w nasze serca, byśmy mogli widzieć, że taka jest wola Boża, że wypełnia się Boży plan. Ważne, byśmy nie dawali się poróżnić i skłócić z innymi narodami, sąsiednimi narodami, które być może wypełniają Boży plan. W każdym razie często widzimy, coraz częściej widzimy, że rzeczywistość jest zupełnie inna od tej, którą przybliżają, pokazują nam media. Stąd warto zanurzyć się w sercu i wejść w Bożą opiekę, w Boże prowadzenie. Jest to niezbędne, by przetrwać w miarę spokojnie ten trudny okres, a w tym przypadku podejść ze zrozumieniem, gdy oto rozpoczną się działania na Bliskim Wschodzie i narody, które wspomniałem, wyruszą, by zniszczyć Babilon. To musi się stać, by nastała nowa rzeczywistość. Módlmy się za naszych braci, za nasze siostry na terenach Babilonu i wspierajmy się wzajemnie. Pamiętajmy, jesteśmy tu na chwilę i po to, by nieść jeden drugiego, by służyć, by myć sobie nogi. Podczas gdy Babilon Karmi nas kulturą śmierci, która jest zupełnym zaprzeczeniem dawania siebie, która jest egoistyczna, skierowana do siebie i niszcząca jeden drugiego wzajemnie. Jest to kultura śmierci. Dlatego nie jest to nasza rzeczywistość, której my jako chrześcijanie pragniemy, do której tęsknimy. Ona dopiero nadejdzie z Królestwem Bożym. Nasza nadzieja w Panu, który przyjdzie wkrótce, wierzę w to głęboko, i w Jego Królestwie, które będzie tu zbudowane na zgliszczach Starego. Z Bogiem, siostro i bracie. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, a przede wszystkim do przekazywania dalej dobrej nowiny, że oto w tych bólach porodowych narodzi się nowa rzeczywistość i przychodzi nasz Pan, Zbawiciel i Wyzwoliciel. Alleluja.